Cześć, to znowu ja, Łukasz Gebel. Tym razem wracam do Was z rozwiązaniem problemu o dostępności systemu. Najpierw, zanim podam prawidłowy wynik, powiem pokrótce, jak można było podejść do rozwiązania. Pierwszym krokiem mogło być obliczenie SLA dla pojedynczej kopii systemu. Żeby to zrobić, wystarczyło pomnożyć dostępność trzech komponentów, czyli wirtualnej maszyny, bazy danych i magazynu danych. Następnie tę wartość mogliśmy wykorzystać, żeby policzyć SLA systemu, który działa w trzech kopiach, co zwiększy oczywiście ogólną dostępność systemu. Ostatnim krokiem było uwzględnienie Traffic Managera, który spina trzy kopie, jest jakby jednym punktem dostępowym do naszego systemu, więc należało SLA dla trzech kopii pomnożyć przez SLA Traffic Managera. Dobra, to teraz podaję hasło. Uwaga, uwaga, prawidłowa odpowiedź to 99,98999%. Gratuluję wszystkim, którym udało się uzyskać prawidłową odpowiedź. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.